Została zmuszona przez własną rodzinę do poślubienia milionera, narzeczonego swojej siostry, która była w śpiączce. Nie znała go. On nie mógł nic powiedzieć, ale kontrakty już zostały podpisane. To, co zaczęło się jako zimna formalność, wkrótce przerodziło się w coś nie do powstrzymania. A to, co wydarzyło się potem, szokuje wszystkich. Subskrybuj kanał, a zanim zaczniemy opowieść, daj nam znać w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz. Ciesz się historią. Korytarz szpitala Świętego Ludwika rozciągał się przed Zofią Kowalską niczym martwa przestrzeń, przesiąknięta zapachem plastiku i perhydrolu. Każdy jej krok odbijał się echem o zimne ściany, a serce biło w rytm kroków policjantów, którzy niegdyś eskortowali ją tu równie bezwzględnie, co obecni doradcy prawni rodzin. Drzwi izolatki otworzyły się z cichym zgrzytem, ukazując Michała Wiśniewskiego, leżącego na białym prześcieradle, jeszcze tak samo nieruchomego jak wtedy, gdy przywieziono go skonanego po wypadku. Spoczywał w eleganckim garniturze, którego kanty zdawały się przerysowane wobec jego obojętnej sylwetki. Tubki przytroczone do jego ciała pulsowały, jakby same dyktowały tempo życia, na które nikt nie miał wpływu. Przy łóżku zebrało się kilkanaście osób. Adwokaci, teściowie, same najważniejsze postaci w obu rodach. Twarze o surowych rysach, spięte krawaty i szpilki, obrazy perfekcji pozbawionej uczuć. Uwagę Zofii przykuł ojciec Michała, stojący tuż za głównym urzędnikiem stanu cywilnego, ze spojrzeniem przyklejonym do dokumentów, jakby każdy podpis miał tu większą moc niż stosy rachunków firm rodzinnych. Urzędnik, człowiek w połowie wieku z siwiejącymi bokobrodami, uniósł głowę i zwrócił się do panny młodej. Zofia Kowalska, czy w świetle zgromadzonych świadków przyjmujesz Michała Wiśniewskiego za swojego męża, zgodnie z warunkami umowy zawartej między rodami? Zofia poczuła, jak dłoń trzymająca dokumenty drży jej w ręku. Przez chwilę milczała, przysłuchując się własnemu oddechowi, który wydawał się głośniejszy niż łkanie przy drzwiach garażu. Spojrzała na matkę, Jadwigę, ta skinęła głową, a na jej ustach tańczył cień dumy. Było to spojrzenie jak odliczanie. Jeszcze raz potwierdź, że dla ciebie to zaszczyt. Tak, wypowiedziała wreszcie, tonem tak cichym, że ktoś w gromadzie przerzucił kartki. Zapadła cisza, przerywana jedynie przez brzęk kryształowych kieliszków, którymi toastowano nowe porozumienie, zakrapiając je złocistym szampanem. Zofia poczuła, jak pod maską spódnicy serce szczelnie przytwierdzono do ziemi. Żadnego unoszenia się na fali szczęścia, żadnego rozmarzenia.
Tylko adrenalina i świadomość roli marionetki w przedstawieniu, którego scenariusz napisali ludzie w drogich garsonkach. W tej sterylnej sali narkotycznych lamp światło padało na twarz Michała, wydobywając z niej bladą szarość. Ona postanowiła przemówić, choć słowa zdawały się obce. Michał, zaczęła, stając przy jego boku. Przepraszam, że tak to się dzieje. Mężczyzna nie odpowiedział, nie otworzył nawet oczu. Zofia uklękła, opierając dłoń na jego delikatnym nadgarstku. Czuła pod palcami pulsujące mięśnie, które jeszcze wczoraj zapewniały mu siłę do rządzenia imperium. Teraz były tylko cieniem dawnej potęgi. Widzisz, wszyscy tu są dla umowy, szepnęła, zdając sobie sprawę, że rozmawia sama ze sobą. Nie dla nas. Matka, stojąca kilka kroków dalej, ruszyła ku niej, poprawiając jedwabną apaszkę. Zosiu, pamiętaj o naszych przodkach, ich wyborach, twoim obowiązku. Zofia odwróciła wzrok. W jej głowie rodziło się pytanie, które nigdy nie docierało do świadomości. Czy życie wypełnione obowiązkami może być uznane za prawdziwe? Czy serce może bić inaczej, niż nakazuje tradycja? Kiedy ceremoniał dobiegł końca, a wszyscy zrobili kilka kroków w tył, by zrobić miejsce parze młodej, panna młoda zebrała się w sobie. Zamiast do kostki z bukietem białych margerytek spojrzała na mężczyznę, którego nigdy nie obdarzyła uczuciem. Ich dłonie zetknęły się mimowolnie. Przynajmniej, zaciągnęła, krztusząc się od łez. Przynajmniej spróbuję być twoją żoną takim, jakiego znać powinieneś. Jej głos zabrzmiał twardo, jakby chciała przekonać siebie samą. Miała świadomość, że oboje stają się świadkami porozumienia, w którym brakuje miłości. Za to jest cały majątek. Ściany będą opowiadać o ich rozmowach, a ludzie patrzeć na nich oczami, których nie da się oszukać. Gdy opuściła izolatkę, szeleszczące satynowe suknie zgromadzonych kompanek życia zostały za nią, a ona szła korytarzem, niosąc ciężar niewypowiedzianego żalu. W parkingu podziemnym oparła się o samochód, przyciskając dłoń do ust, jakby stłumiła krzyk rozpaczy. Łzy spłynęły wolno, bezszelestnie, rozmazując makijaż. W tej samej chwili gdzieś w jej wnętrzu pojawiło się postanowienie odnaleźć sens istnienia poza murami tej szpitalnej sali, poza szlacheckimi rodami i ich bezwzględnymi kontraktami. Czy jednak los pozwoliłby jej na własny wybór? Jej myśli oderwała syrena karetki, której światła migały za rogiem. Zofia przetarła oczy, wzięła głęboki oddech i... Zofia stanęła w drzwiach laboratorium, czując pod ciężarem kurtek prawniczych przypiętych do twardych wieszaków na korytarzu.
Wnętrze pomieszczenia oświetlały jedynie zimne diody na obudowie komputera, przy którym siedział Marek Nowak. Zgarbiony nad klawiaturą, jakby w każdej sekundzie mogła się zerwać lawina danych. W powietrzu unosił się zapach spalonego plastiku i wilgoci, jakby labirynt kabli płakał w ciszy. Marek podniósł wzrok, gdy Zofia wyciągnęła rękę ze skórzanym pendrive'em. W drugiej trzymał połamany telefon Natalii, ułożony na stercie starych dysków twardych. Zofia, przywitał ją cicho, ruszając głową w jej stronę. Mam tu wszystkie pliki, które udało się odzyskać. Ale to, co zobaczysz... Zofia skinęła drżącymi palcami, wetknęła pendrive'a w port USB. Jej serce zaczęło wybijać nieregularny rytm, gdy Marek wpisał hasło i powoli przeglądał foldery. Na ekranie wyświetliły się nazwy plików. SMS 1, SMS 2, AudioNote, Log Camera. Korzystając z oprogramowania odzyskującego, Marek kliknął SMS 1. Na czarnym tle pojawił się fragment wiadomości: On wie o wszystkim. Jeśli przegramy. Zofia przerwał po chwili, a w jego głosie zabrzmiała nuta niepewności. Zobaczysz więcej w SMS 2. Kliknął ponownie, a ekran lśnił kolejnymi słowami. Nie możemy sobie pozwolić na porażkę. On patrzy. Zofia przetarła usta, czując, jak krew pulsuje w skroniach. On, powtórzyła, dotykając ekranu. Kto to mógł być? Kto śledził Natalię? Marek spojrzał na nią, jakby już zgromadził w głowie wszystkie możliwe scenariusze. To nie koniec, odparł, wybierając plik AudioNote. Posłuchaj. Gdy zawiesił się dźwięk, w laboratorium zapanowała cisza. Przez chwilę słychać było jedynie szelest wentylatora. Wtedy rozległ się głos Natalii, cichy, niepewny. Natalia szeptem, jeśli to znajdą, to znaczy, że zawiodłam. On wiedział o wszystkim. Próbowałam uciec, ale... Jej słowa przecięły powietrze niczym nóż. Zofia poczuła, jak łzy zbiegają jej po policzkach, lecz nie wypłynęły na zewnątrz. Chciała krzyczeć, bić pięściami w stół, szukać sprawiedliwości, ale zamiast tego wyszeptała. Ona naprawdę bała się tej osoby. Musimy dowiedzieć się, kim jest on, stwierdził Marek, kopiując pliki na zewnętrzny dysk. I dlaczego Natalia myślała, że jeśli zostawi te dowody, wszystko się wyda. Przesunął kursor na plik Log Camera. Po chwili włączył odtwarzanie nagrania. Na ekranie pojawił się fragment drogi otaczającej stary port. Srebrny sedanik Natalii sunął szybko, silnik ryczał, odbijając się echem od betonowych słupów. Po chwili zza zakrętu wyłonił się czarny SUV. Jechał idealnie równym tempem, nagle przyspieszając, gdy zbliżył się do sedana. Zauważasz to? Zapytała Zofia, wskazując na ekran.
SUV nie zmieniał pasa, tylko zajechał jej drogę. Marek skinął, skupiony. Dokładnie. Wygląda jak celowe wymuszenie. A potem nagle koniec pliku. Bez zderzenia, bez dźwięku opony. Tylko cisza. Kamera przerwała zapis. Zofia wstała, z ciężkim westchnieniem oparła się o blat stołu. Ktoś chciał, żeby nie było świadków, albo żeby nie zostały ślady. Marek zamknął laptop. Cokolwiek się stało, to był przemyślany plan. Natalia przewidziała zagrożenie, dlatego cały telefon i pamięć wrzuciła do skrzynki z pendrive'em. Chciała, by ktoś to znalazł. Zofia podeszła do okna, choć wiedziała, że żadne ulice nie zdradzą jej nowych tropów. Przypomniała sobie, wieczorem w niewielkim mieszkaniu Zofii panował półmrok. Jedyne źródło światła stanowiła lampa biurkowa, podkreślając rowki na starych mapach i zdjęciach rozłożonych na ścianach. Kartki z notatkami połączone czerwonym flamastrem tworzyły pajęczynę powiązań. Nazwiska, daty, fragmenty rozmów. Zofia zasiadła przy biurku, otworzyła teczkę z plikami i przypominała sobie każde słowo Natalii. Jeśli to znajdą, to znaczy, że zawiodłam, powtarzała pod nosem jak mantrę. Próbowałam uciec. Jej palce drżały, gdy sięgnęła po notes, w którym zapisała pierwsze reakcje prawnika po wypadku. Nie ma śladów kolizji, próba wyjaśnienia, niespójna wersja. Zatarła linijki atramentu i w ciszy pokoju zrozumiała, że teraz ona będzie sędzią i ławnikiem w procesie, którego stawką było życie Natalii, a może ich wszystkich. Nie mogę już być tylko figurantką, wyszeptała, marszcząc brwi. Muszę dowiedzieć się, co wydarzyło się naprawdę. Przez chwilę stała nieruchomo, napawając się ciężarem decyzji. Potem wzięła głęboki oddech, otworzyła laptop i... Kilka dni później korytarz szpitalny wydał się Zofii równie obcy, jak ludzie pod fragmentarycznym światłem jarzeniówek. Niosła przy sobie pendrive'a cięższego niż zwykle, pełny nagrań i wyrwanych z pamiętnika kart odzyskanych przez Marka. Drzwi sali numer 407 uchyliły się cicho, a ich skrzypnięcie poruszyło Zofię niczym echo nieodgadnionej tajemnicy. W progu stanął Michał, opierając się o framugę. Jego spojrzenie błądziło, jakby szpital stał się labiryntem bez wyjścia, a on sam nieznajomym w własnym ciele. Kim jesteś? Zapytał, gdy Zofia weszła do środka. Jego głos brzmiał sucho, niepewnie, jakby był obcy i sobie samemu. Zofia podeszła bliżej, stawiając kroki ostrożnie, by nie zmiażdżyć delikatnej prawdy, która miała wyjść na jaw. Usiadła na krześle obok łóżka, nie odwracając wzroku.
Jestem Zofia, twoja żona, odpowiedziała wolno. Ale nie przyszłam, by utrwalać formułę małżeństwa. Przyszłam, byś poznał całą prawdę. Michał zmrużył oczy, próbując ustawić myśli w logiczną sekwencję. Żona, prawda, małżeństwo. W sali unosiła się cisza, przerywana tylko szmerem monitora za jego plecami. W tej chwili za drzwiami rozległ się stłumiony dźwięk obciskanej skóry i ciężkich kroków. Drzwi otworzyły się szerzej i weszła Natalia, obleczona w płaszcz śliwkowej barwy tak nasyconej, że zdawał się żywy w sztucznym świetle. Jej kroki były pewne, uśmiech na ustach wyćwiczony. Spojrzała na Michała, skinęła mu lekko głową, jakby chciała odnowić to, co dawno roztrzaskano. Michał, tęskniłam za tobą, powiedziała z czułością w głosie, ale jej oczy były zimne jak stal. Zofia wstała z krzesła, zwracając się do Natalii bez lęku, z głosem ostry jak stal skalpela. Tęskniłaś na tyle, by zaplanować jego wypadek, by mnie zastąpić? Natalia złożyła dłonie na brzuchu i zawahała się. Widziała, jak Zofia mruży oczy, jakby czytała w jej myślach, wydobywając ukryty plan. W świetle lamp jej twarz utraciła gładkość, odsłaniając cień winy. To nie tak, zaczęła, głos jej zadrżał, a wargi zadrżały. Bałam się o nazwisko, o firmę. Utkwiłam w pułapce, z której nie widziałam wyjścia. Zobacz to, rzuciła Zofia, wskazując na laptop rozstawiony na stoliku obok łóżka. Nie słowa, fakty. Natalia odwróciła wzrok, a Zofia uruchomiła kolejne pliki. Na ekranie pojawił się obraz z kamery wnętrza gabinetu. Natalia w środku nocy, wyszukująca fragmenty dokumentów, jeszcze zanim nadeszło szaleństwo planu. Za chwilę audio, Natalia, szeptem. Jeśli Michał się odezwie, wszystko runie. Nasza wolność zależy od jego milczenia. Drżący szept pojawił się bez echa w pustej sali. Michał ścisnął kołdrę i wpatrywał się w obraz. W końcu szarpnął głową, jakby chciał zrzucić z siebie niewidzialny ciężar. Chcę wiedzieć, co dokładnie wydarzyło się tamtej nocy, powiedział głos twardszy, niż Zofia się spodziewała. Natalia spuściła głowę, a w jej oczach zabłysły łzy, które wcześniej nie miały prawa się pojawić. Podniosła wzrok, aż spojrzała mu prosto w oczy. Planowałam wypadek, wyszeptała. Myślałam, że zyska dla nas obu drugą szansę, że znikną stare układy i wszyscy uwierzą, że to był nieszczęśliwy zbieg okoliczności. Nie chciałam nikogo skrzywdzić, dodała, nie potrafiąc wydusić z siebie więcej. Zofia stała sztywno, jakby wyrocznia letargu wydała wyrok. W jej głosie zabrzmiał chłód. A co z twoją przyjaciółką? Co z Natalią, która zostawiła dowody?
Michał wziął głęboki oddech, jakby udawał, że oddycha po raz pierwszy od tamtej nocy. Wstał z łóżka, odsłaniając bliznę na nadgarstku, której Zofia wcześniej nie zauważyła. Chciał powiedzieć coś więcej, ale na moment zawahał się, jakby słowa miały wagę większą niż cokolwiek, co kiedykolwiek usłyszał. Nie chcę już żyć według cudzego scenariusza, podjął w końcu, głos mu się załamał, ale był prawdziwy. Wybieram prawdę. W sali zawisła cisza cięższa niż każde wyznanie. W spojrzeniach Zofii i Natalii pojawiły się pytania bez odpowiedzi, a Michał stał między nimi, jak most łączący dwie przepaści nienawiści i żalu. Zofia odsunęła się krok w tył, sięgnęła po pendrive, jakby zabezpieczając klucz do wolności. Natalia ocuciła się, ale nie odważyła się ruszyć. Tylko Michał wykonał gest, który wszystko zmienił. Skinął głową na znak przełamania milczenia. Kilka dni później sale konferencyjne w centrum Warszawy wypełniły się błyskiem fleszy, a na pierwszy plan wkroczył Michał, wyprostowany, z łagodnym uśmiechem, który zastąpił dotychczasową maskę obojętności. Przed mikrofonami zebrały się kamery. Dziennikarze oceniali każdy jego gest, śledczy spoglądali spod łba, a on uniósł dłonie w geście pokoju. Od dzisiaj wybieram życie na własnych warunkach, oznajmił, a jego głos, wolny od fałszywej kurtuazji, niósł się echem po sali. Nie chcę milczeć dłużej o tym, co naprawdę się wydarzyło. Zofia siedziała w wynajętym mieszkaniu na Pradze, trzymając w dłoni pilot od telewizora. Gdy usłyszała ostatnie słowa Michała, poczuła, jak z jej ramion odpada ciężar fałszu i oczekiwań. Ekran pokrył się czarną plamą, a w pokoju zapanowała cisza. Cicha jak oddech przed nowym początkiem. Zerknęła na małą kopertę leżącą obok sterty faktur i wizytówek. Adres mieszkania w Krakowie, które stało się symbolem ich wolności. Kiedy przekroczyli próg niewielkiego mieszkania na Starym Kazimierzu, Zofia od razu wyczuła, że to miejsce tętni życiem wolnym od przeszłości. Prosta, bielona drewniana podłoga skrzypiała pod stopami, a w kuchni stał stary kredens zabrany z przedwojennego domu. Drewniane krzesła, każde inne, jakby zebrane w darze od przypadkowych sąsiadów, otaczały okrągły stół przy wielkim oknie. Z zewnątrz dochodził jedynie odgłos kroków przechodniów i szmer latarni ulicznych. Michał podszedł do szuflady i wysunął z niej małe, prostokątne pudełko wyłożone czarnym aksamitem. Spojrzał na Zofię z powagą w oczach. Chcę, żeby to był symbol naszego wyboru, nie kolejna umowa, powiedział, ostrożnie odsuwając wieczko. Wewnątrz spoczywał srebrny pierścionek, delikatny, ale wyraźnie odmienny od zimnych błyskotek, jakie kiedyś łączyły ich rodziny. Serce Zofii zabłysło radością. Przyjęła pudełko, a palce Michała otuliły jej dłoń ciepłem, którego po tak długim czasie nie spodziewała się już poczuć.
To dla mnie więcej niż biżuteria, szepnęła, wsuwając pierścionek na palec. Poczuła, jak każdy splot metalu zdaje się pulsować wolnością, jaką dotąd znała jedynie ze snów. Od tej chwili ich dni wypełniły się prostymi rytuałami, z dala od sal sądowych i sal szpitalnych. Rano wstawali razem, by włóczyć się po brukowanym placu Nowym i wybierać świeże owoce od uśmiechniętych sprzedawczyń. Kawa w małej kawiarni pod cichym szeptem smakowała im inaczej, mocna, z odrobiną słodkiego syropu lawendowego, który popijał smak porannych planów. Pewnego wieczoru postanowili coś ugotować. Kuchnia zamieniła się w pole bitwy mąki i rozbitych jajek, a ściany pokryły się plamami sosu pomidorowego. Michał potrząsał patelnią, jakby wykuwał w niej nowe życie, a Zofia śmiała się, gdy omlet wylądował na podłodze. Nawet w chaosie czuli, że to ich własny porządek. Wieczorami siadali przy lampce starej lampy mosiężnej, a Zofia wyciągała swoją starą książkę Camusa. Czytała na głos. W sercu człowieka mieszka pustynia, którą może złagodzić jedynie prawda. Michał zamykał oczy, wsłuchując się w dźwięk jej głosu. Kiedyś marzył o wielkich gestach miłości, teraz wiedział, że najważniejsze są te chwile milczenia między słowami. Pewnego poranka, gdy poranny gwar miasta mieszał się z aromatem zielonej herbaty, usiedli razem na starym, skrzypiącym krześle przy oknie. Nie było potrzeby żadnych słów. Spojrzeli na siebie i w ich milczeniu kryła się obietnica. Bez słów wiedzieli, że wspólna podróż dopiero się zaczyna. Wolni od przeszłości, gotowi na wszystko, co jeszcze ich czeka.